Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, w pieśni przypominającej zwycięstwo na Monte Cassino śpiewamy o makach, które zamiast rosy piły polską krew, że będą czerwieńsze, bo wzrosły z polskiej krwi. Używając <clears throat> języka poetyckiego, moglibyśmy zaśpiewać, że w wielu miejscach na naszej i nie tylko na naszej ziemi, że w wielu miejscach na tej ziemi, na ziemi zakliczyńskiej, mogłyby wyrosnąć czerwone maki lub czerwone róże, bo zamiast rosy piłyby polską krew. Krew przelaną za słuszną sprawę, za wolność ojczyzny. Mogłyby takie czerwone maki wyrosnąć i w lasach struskich, i w Jamnej, i w Melsztynie, i w wielu innych pobliskich miejscowościach. Wielka jest wymowa wylanej krwi. Wielka jest wymowa krwi wsiąkłej w ziemię, jakakolwiek by ta ziemia była. Kroczył nią żołnierz kierowany świadomością słusznej sprawy. Bo przecież taką właśnie słuszną sprawą było i nie przestaje być nigdy prawo narodu Do istnienia, do niepodległego bytu, do życia społecznego w duchu własnych przekonań narodowych i religijnych, do suwerenności własnego państwa. Kiedy dzisiaj stajemy przy ołtarzu, ażeby poświęcić nowy sztandar, pragnę być przy tym poświęceniu i stając przy tym ołtarzu sługą i wyrazicielem tego ładu życia ludzkiego i społecznego, które budują się na sprawiedliwości i na miłości wedle wskazań Chrystusowej Ewangelii. Niech ten sztandar, gdziekolwiek się pojawi, nie przestaje wołać, tak jak wołały serca walczących żołnierzy. Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki. A my, uczestnicy tej mszy świętej, modlimy się za tych, którzy oddali swoje życie, to co mieli najcenniejszego, oddali swoje życie za ojczyznę. I wołamy do Boga przez przyczynę naszej Matki, Pani i Królowej Polski. Boże, zachowaj Polskę. Amen. Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Który stworzył niebo i ziemię.
Módlmy się. Błogosławiony bądź Panie i Boże nasz, który przez Syna Twojego Jezusa Chrystusa powołałeś do życia Twój Kościół Święty, jako sztandar wzniesiony dla narodu, aby rozproszone dzieci Boże zgromadziły się w jedno.
Błogosław ten sztandar, aby ci, którzy się wokół niego gromadzą i którym on przewodzi, przez wstawiennictwo Najświętszej Marii Panny, zawsze przyznawali się do Chrystusa i aby nikt z tych, którzy wspólnie się modlą i wspólnie uświęcają czas, nie zginął, lecz by wszyscy doszli do wiecznej szczęśliwości. O to Cię prosimy przez Chrystusa Pana naszego. Prośmy Ojca naszego w niebie, aby obdarzył nas duchem zgody i braterstwa, wołając: wysłuchaj nas, Panie. Umocnij w nas poczucie odpowiedzialności, abyśmy umieli uwzględniać potrzeby bliźnich i pomagać sobie nawzajem. Spraw, abyśmy byli prawdziwymi wyznawcami Chrystusa i abyśmy byli solą ziemi i światłością świata. Panie nasz Boże, wysłuchaj naszych próśb i użycz wszystkim ludziom prawdziwej wspólnoty i zjednoczenia z Tobą. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Nadchodzisz naród polski, Ciebie już wybrała. Wierni są Twoją wolą, Ciebie Polski naród nasz. Chcemy prosić Cię, Maryjo, dzisiaj, gdy wokoło trzyma tyle burz. Zostań z nami, Matko ukochana, nieba cześć serdeczna zawsze już.